Lubisz rdzennoamerykańskie legendy? Słyszałeś o Goatmanach? Nie? Więc pozwól mi cię oświecić. Pewnego razu przerwa w zasilaniu zmusiła nas do zrobienia ogniska. A przecież wiesz, że nie ma nic lepszego niż blask ogniska i dobra historia. Właśnie wtedy dowiedziałem się o Goatmanach. Legenda głosi, że zmieniają postać, a najbardziej lubią przebierać ludzką formę. Dlatego właśnie są tak niebezpieczni. Ponoć, jeśli znajdziesz kość lub fotografię Goatmana i zachowasz ją w domu, poczekają. Na co pytasz? Odpowiedź brzmi: na ciebie. Czekają, aż wyjdziesz. Wtedy będą potrząsać twoją posiadłością, dopóki nie znajdą tego, co im zabrałeś. Był nawet taki przypadek. Usłyszałem o tym tamtej nocy, że ktoś spotkał Goatmana twarzą w twarz. Była to noc taka jak ta, która panowała, kiedy tego słuchałem. Kilku mężczyzn zaplanowało zrobić sobie ognisko na pustyni i opowiedzieć sobie kilka historyjek. Wtedy z głębi pustyni wyszedł człowiek i przysiadł się do nich. Przez cały czas nie mówił ani słowa. Nikt nie obdarzył obcego miłym spojrzeniem. Jeden z mężczyzn przytoczył legendę Goatmana. Na końcu legendy mężczyźni zaśmiali się nerwowo. Obcy dalej siedział całkowicie cicho. Mężczyźni zdecydowali zgasić ognisko i wrócić do domu. Nie mieli wystarczająco dużo miejsca dla obcego i pomyśleli, że może pojechać do miasta autostopem. Właśnie wyjechali, gdy zobaczyli, że coś ściga ich samochód. Przestraszeni przyspieszyli. To coś również przyspieszyło. Kiedy dogoniło ich samochód, przewróciło go i zaciągnęło trzech mężczyzn w głąb nocy. Co z nimi się stało, pytasz? Nigdy ich nie znaleziono. Uważaj na Goatmanów. Mogą zmieniać wygląd, nie mówiłem ci? Ten bezdomny, błagający o drobne, on mógł być jednym z nich. Albo twój szef, nauczyciel, bądź przyjaciel.